Nowoczesna Stalowa Wola to nie tylko chodniki, drogi, rury kanalizacyjne. Nowoczesne miasto to również ludzie. My chcemy inwestować w ludzi i chcemy wspierać ludzi. Nowoczesna Stalowa Wola to również władze miasta bez kompleksów, władze miasta otwarte na współpracę, władze miasta, które nie boją się wyjść na zewnątrz, władze miasta, które nie boją się konkurować na rynku zewnętrznym i potrafią efekty tej konkurencji wykorzystać. Nowoczesna Stalowa Wola to również pogłębianie mechanizmów demokracji. My tak naprawdę chcemy podejmować, uspołecznić proces zarządzania miastem, podej- najważniejsze decyzje podejmować wspólnie z mieszkańcami miasta. Mamy marzenia, ale mamy również determinację, mamy siłę, mamy odwagę, mamy pomysł na to, żeby zmieniać Stalową Wolę i dlatego będziemy się bić o nowoczesną Stalową Wolę.